Ja już widzę. Zobaczcie, co anfibio ustrzeliło. Może się świeci troszeczkę, może nie. Widzicie to? Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Witam Was dzisiaj nad wodą słoną. Jestem w odpowiednim czasie, bo woda troszkę zeszła, więc mogę wejść głębiej, zobaczyć, co się kryje tam przy tej granicy wody, bo zawsze było tutaj potąd, czyli około 1,5 metra zeszła do 2 metrów, czyli super. Ok, ja się rozkładam, ustawiam sprzęt i widzimy się koło pierwszego dołka. Hejka. To dzisiaj znajdka. Już gdzieś ją widziałem tutaj, zobaczcie, tu jest. Ładnie brzmiała, bo na wierzchu na szczęście. Troszkę poleżała. 5 pi. Super. Lecimy dalej. Mamy sygnał kolejny. Słuchajcie, jest nim 10 pi. Też troszkę sobie poleżało. Fajnie. Ale brzmi bardzo brzydko. Na szczęście było płytko, więc mówię kopnę. Świeżynka. Który rok mamy? Nie widać dobrze. Jest 2014. No to czyli już śmieć. Brzmi na zwykłe żelazo, także kolejna znajdka jest. Super. Lecę dalej i widzimy się przy następnym dołku. Hej. Ale to nic. Może będziecie słyszeć dobrze, zobaczcie. <laughs> Ja już widzę. Zobaczcie, co anfibio ustrzeliło. Może się świeci troszeczkę, może nie. Widzicie to? Jest jakiś kamyczek, ale jest to aluminium niestety. Leciutkie badziewie, ale fajnie, kurde. Jest jakaś biżuteria, pierwsza dzisiaj. Dzisiaj już jest troszkę późno w sumie. No już jest późno, po południu jest grubo, ale ludzie się dopiero zaczęli schodzić. No kurczę, po pracy? Dziwne. Przed chwilą ich nie było tak <laughs> dużo. Ale fajnie, no. W każdym razie jest fajna znajdka. Ja kopię dalej. Zobaczymy, co jeszcze uda nam się wyhaczyć dzisiaj. Hejka. Mamy bum buma. Taki się piękny trafił. Bardzo ładny, wysoki dźwięk. No i taka nakrętka pewnie od jakichś kosmetyków wygląda. Dobra, też ładnie brzmiała. Dobra, jadę dalej. Hejo, jeszcze sporo plaży przede mną.
Mamy dołeczek. Już widziałem, jak kopałem, ale naprawdę ciężko dostrzec. Myślałem, że już będę musiał wyciągnąć marchewę, ale jest pierwsza funtóweczka. Nawet czysta w miarę. Fajnie. Super. Okej. Lecimy dalej, bo dzień jeszcze jest długi. Hejka, wyszło przed chwilą. Kosmiczna rakieta. <laughs> Fajne obciążniki mają. Ciekawie wyglądają. Ale jest tu ich mnóstwo właśnie przy tej linii. Ciężki temat spada najniżej, więc tutaj praktycznie jest najniższy poziom wody, która zawsze schodzi, a tam, jak widzicie, jest najwyższy. Także jestem akurat tu, gdzie są najcięższe rzeczy. Może coś jeszcze fajnego trafi się. Hejka, do następnego. No i wyszło w końcu coś takiego pięknego, czyli co? 1000 groszy. Brodaty, czy nie taką znalazłeś ostatnio? Podobną w sensie? Zobacz. <laughs> No dosłownie. No i tak na marginesie chciałbym pozdrowić Sławka. Sławku, pozdrawiam Cię, dziękuję ostatnio, że poleciłeś mój kanał. Jestem Ci wdzięczny. Dzięki śliczne. No i do następnych znajdek pięknych. Słuchajcie, tutaj przed chwilą było 1000 groszy, a tutaj przed chwilą wpadło coś takiego pięknego. Zobaczcie, jaka piękna biżuteria. <laughs> O, ale super. Tylko że szukałem puncy, puncy nie ma. Także niestety badziewie, ale pięknie brzmiało w sumie. Aluminium, leciutkie, barwione jakieś. Fajnie, kurde. Jestem normalnie dzisiaj zadowolony. Wpadły już dwa jakieś fajne przedmioty. Także ja już dzisiaj mogę się spokojnie zawijać i będę się tutaj kierował górą, bo tutaj zazwyczaj najwięcej ludzi siada. Tam na dole wychodzą ciężkie rzeczy. Wątpię, żeby tutaj złotko jakieś było, bądź cokolwiek takiego. Ale kto wie, różnie to może być, także zawijam się z powrotem. Zobaczymy, czy co jeszcze wpadnie. I do następnego dołka. Hejka. Wiecie, to nie jest tak, że nie kopię śmieci, bo śmieci wychodzą. I to czasami bardzo ładne dźwięki, naprawdę, ale są straszne. Widzicie, bateria. No, a przed chwilą wyszła jedna pi. Tutaj właśnie. Też chwilkę przeleżało. 2011.
Nie będę przeciągał, słuchajcie, lecę dalej. Widzimy się koło kolejnego dołka. Hej. Hej, słuchajcie, tam wcześniej wyżej wyszły dwa funciki i kolczyk, a tutaj 10 eurocentów. Także plaża pokazuje, że jednak można tu znaleźć, chociaż naprawdę 95% tych dobrych sygnałów to jest śmieć. Czego już nie chce mi się nagrywać, ale mamy <laughs> 10 eurocentów. Świetnie. A kurde, jeszcze może chwilkę przejdę się w tamtą stronę, pokręcę się może troszeczkę i będę uciekał do domku. Lecę dalej i do następnej znajdki. Hej. I mamy co? Funtóweczkę. <laughs> Kolejna, kurczę, ale świetnie. Już druga dzisiaj. Także 4 funciki i jakieś tam pikacze, także super. Jeszcze parę metrów i niedługo tam będę przy wyjściu. Także jeszcze coś pewnie wpadnie. Tylko że troszkę ludzi tutaj niestety jest. Dobra, także do następnego. Hejo. No ale fajnie, słuchajcie, na odchodne. Dwa sygnały i mamy 20 pi i 5 pi. A kolesie sobie na skuterkach wodnych latają. <laughs> Ale super popołudnie, naprawdę. Tego mi trzeba było. Dzisiaj krótki wypad po pracy. Leci już prawie trzecia godzinka. Także będę się za chwilę naprawdę zawijał, bo już jest przypływ. Praktycznie już połowa wody, która miała wejść do góry, już weszła między tutaj ten punkt, a tam niżej, który był. Tam wcześniej chodziłem. Woda już jest tutaj dalej. Także za chwilkę tutaj zakryję to miejsce. O, widzicie, już za chwilę tu zakrywa. Także jeszcze jak coś znajdę, to się włączę. Jeśli nie, no to widzimy się na podsumowaniu. Hejo. Dwa ostatnie dźwięki, czyli 20 pi i takiego bum buma mamy. <laughs> Super, troszkę wykręcone koła, ale gitara. Także będę się zawijał. To już ostatnie dźwięki, które dzisiaj znalazłem. Zwijam sprzęt i także do zobaczenia na następnym filmiku, bo ludzie generalnie w sumie się schodzą i wychodzą. Także trochę ich pływa, tak jak widzicie, troszkę na skuterkach wodnych, łódeczki pływają. Naprawdę super popołudnie. Także widzimy się na podsumowaniu i hejka.
Cześć, witam Was na podsumowaniu. Tak jak widzicie, wyszły dwa autka, 4, 4,50, 4,60 tam funta, 10 eurocentów i te tutaj dwa piękne znaleziska. Najbardziej się cieszę tutaj z tego w sumie pierścionka, dlatego że jest bardzo cieniutki i nie był całkiem na wierzchu. Także fajnie, że anfibio go widzi, bo myślałem, że nie znajdę już takiego cienkiego pierścionka, ale jednak myliłem się, także bardzo, bardzo fajnie. Jestem zadowolony z tego wypadu. Także jak Wam się podobało, zostawcie pierdoły, jak to mówi Odyn. Odyn pozdro. Zostawcie pierdoły, zostawcie suba, zostawcie lajka, zostawcie też jakiś komentarz, byłoby miło. Także dzięki i widzimy się na następnym filmiku. Cześć!